Dzień dobry. Witam Państwa Powiernictwo Kresowe, Konrad Rękas. Jak być może część z Państwa wie, jestem dziennikarzem. Dziennikarzem z dwudziestosiedmioletnim stażem pracy w mediach lokalnych, regionalnych i ogólnokrajowych. Jestem dziennikarzem prasowym, dziennikarzem śledczym, uchodzącym niegdyś za mocno niepokornego i niezbyt lubianego przez władze dowolnych odcieni. Podkreślam to dlatego, że jestem dziennikarzem. Broń Boże, nie prezenterem telewizyjnym, nie propagandystą jakiejś partii i nie kabareciarzem. Mimo to, na prośbę naszych sympatyków, zdecydowałem się obejrzeć program rozrywkowy, który Telewizja Polska wyemitowała, umieszczając moje nazwisko i nazwę Powiernictwa Kresowego obok nazwisk moich skądinąd dobrych kolegów Mateusza Piskorskiego i Janusza Niedźwieckiego. Zabrakło mi oczywiście w tym materiale kilku innych nazwisk, no bo przecież znam i Antoniego Macierewicza, w swoim czasie z przyjemnością śpiewałem i grałem z Jackiem Kurskim. No, można by długo taką listę osób, które znam, z którymi serdecznie niegdyś biesiadowałem, a którzy nie zawsze się chętnie dzisiaj do mnie przyznają, można by wyemitować. Mam nadzieję, że następne odcinki tego kabaretu przybliżą Państwu wiele takich arcy ciekawych nazwisk z różnych partii i różnych stron barykady, bo ja nie dzielę ludzi na partyjnych i niepartyjnych, tylko na mądrych i głupich, na uczciwych i złodziei. Proste. Do takiej kategorii należy pan Nisztor, który prowadził ten kabaret. Trudno mi oczywiście powiedzieć, gdyż jego akurat nie znam i nie poznałem również przy okazji tego programu, gdyż nie zadał sobie trudu ani przesłania mi pytań, ani proś-, nie, nie przesłał mi prośby o komentarz do insynuacji, które tam e, zamieścił. Co mogę powiedzieć na temat zawartości tego programu? Po pierwsze, pan Nisztor skłamał wprost, dlatego że nie jestem świadkiem w sprawie Mateusza Piskorskiego. Nigdy nie byłem w tej sprawie przesłuchiwany, nikt nigdy o nic mnie w tej sprawie nie pytał i nie występuję w sądzie w tej bulwersującej skądinąd mm, aferze związanej z zamknięciem niewinnego człowieka tylko dlatego, że, jak zresztą pan Nisztor wspomniał, na przykład organizował akcję uznania rzezi wołyńskiej za eksterminację. Nie za eksterminację, tylko za ludobójstwo. I rzeczywiście Mateusz był zaangażowany i jest zaangażowany w akcję przypominania o rzezi wołyńskiej. I to rzeczywiście straszne przestępstwo jest obecnie w Polsce. Zgadzam się tutaj. Wyjątkowo pan Nisztor prawie, a powiedziałby prawdę.
Co jeszcze ciekawego tam padło? Ani Mateusz, ani nikt z wymienionych w tym programie, nie, poza mną oczywiście, nie pisał statutu Powiernictwa Kresowego, nie brał udziału w rejestrowaniu tej organizacji, dlatego że jest inicjatywa społeczna, lokalna, e, związana z inicjatywą lubelską, ale już teraz ogólnopolską, z udziałem naszych przyjaciół, prawników, którzy nam pomagali. E, I właśnie pod kątem prawnym muszę podkreślić, nie było i nie ma żadnego śledztwa A B W w sprawie powiernictwa kresowego, a w każdym razie mnie nic o tym nie wiadomo. Jeśli prowadzone są jakieś tajne działania służb, no to sami Państwo widzą, w jakim kraju żyjemy. Jeśli tajne służby interesują się działalnością na rzecz pomocy prawnej obywatelom polskim w realizacji słusznych praw tych obywateli. Czyli jeśli organizacja taka jak Powiernictwo Kresowe wyręcza państwo polskie w tym, co państwo polskie zrobić powinno, czyli w walce o odzyskanie polskiej własności na Kresach. Nic mi nie wiadomo o jakichkolwiek działaniach służb specjalnych innych niż te związane z nagabywaniem nas publicznie przez pana Żaryna, innych niż te, jak kabaret pana Nisztora, i innych niż te, niż ataki w mediach głównonurtowych, czy to związanych z jedną, czy z drugą partią polityczną, które znowu, zamiast zajmować się sprawą obywateli polskich, potomków właścicieli majątków na Kresach, zajmują się jakimiś wewnętrznymi rozgrywkami między sobą, grą o stołki, wyrywaniem sobie pieniędzy podatników, które mogły być lepiej spożytkowane, na przykład na pomoc obywatelom polskim. Jak Państwo wiedzą, Powiernictwo Kresowe nie jest organizacją polityczną, nie rywalizuje ani z jedną, ani z drugą partią, nie sympatyzuje też z żadną z partii parlamentarnych i nie widzi swoich celów we współpracy z tymi środowiskami. Czym innym jest jednak nasze, no nie powiem obrzydzenie, ale nasz sceptycyzm do tego, co się dzieje na polskiej scenie politycznej, a czym innym jest napadanie nas publicznie przez telewizję, jedną czy drugą, czy jedną czy drugą gazetę. Jako dziennikarz, bo tak zacząłem to nagranie, jako dziennikarz mówię, wstydźcie się ci, którzy podajecie się za redaktorów, dziennikarzy, publicystów, analityków, komentatorów, czy jak tam tylko chcecie się nazywać. Wykonujecie brudną robotę polityczną, którą zarzucacie innym. Powiernictwo Kresowe odpowiada tylko przed swoimi członkami, przed Grupą kilkuset tysięcy ludzi, którzy mają korzenie kresowe i którzy zostali skrzywdzeni. Najpierw przez historię, przez nazizm, przez stalinizm, a potem przez bezprawie trzeciej Rzeczpospolitej i bezprawie dalej realizowane przez obecne władze Ukrainy, Litwy, Białorusi, Łotwy. To w ich imieniu powiernictwo występuje i tylko przed nimi będzie się rozliczać. Nie przed wami, panowie, kabareciarze, prowokatorzy i propagandyści. Dziękuję Państwu. I jeszcze się na pewno spotkamy. Powiernictwo Kresowe, Konrad Rękas. Do usłyszenia.